Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy karierę piłkarską Krzysztofa Piątka w E A F C dwadzieścia pięć. Przed nami pora na kolejny odcinek. Zaczynamy od meczu z Arsenalem, czyli drużyną, która na ten moment jest na pierwszym miejscu, więc bardzo ciężki mecz przed nami. Poprzedni odcinek to był kolejny bardzo udany odcinek, kolejny odcinek, w którym po prostu Krzysztof Piątek się absolutnie nie zatrzymywał, praktycznie z każdym strzelał, nawet nie, czasami nie raz, nie dwa, czasami trzy razy w jednym meczu, więc no tak, więc cały czas ta forma jest absolutnie niesamowita. Na początku stycznia Piątek ma już tych bramek trzydzieści. To jest fenomenalny wynik, gdy się ma na koniec sezonu, a on ma już na początek stycznia. Mecz z Arsenalem oczywiście będziemy grali. Mamy na ten moment szóste miejsce. Jesteśmy nie w walce o Mistrzostwo Anglii, ale realnie jesteśmy w walce o to, żeby jeszcze skończyć top cztery, czyli mieć Ligę Mistrzów za rok, pomimo tego, że nas tutaj no prawdopodobnie nie będzie za rok oczywiście. Tak wygląda nasz skład. Zrobiliśmy jedną zmianę, bardziej nasz zespół zrobił zmianę, czyli to jest oczywiście pozyskanie Jamesa Maddisona, który znaleźć powiedz. To jest naprawdę całkiem fajny transfer, bym powiedział. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. I będziemy mogli rozpoczynać to spotkanie, a więc zobaczymy, jak zagram z Arsenalem. No, przez to, że strzeliliśmy w poprzednim odcinku bramkę w meczu z Manchesterem City, e, nawet nie wiem, czy nie dublet mieliśmy tam, to no już z każdą drużyną z Big Six strzelaliśmy. Z Arsenalem też już strzelaliśmy, tylko że robiliśmy to u siebie. Czy damy radę na Emirates Stadium ich pokonać? Na razie Arsenal zaczyna. Gyökeres, Saka strzela, prawie gol, dobrze broni Sels. Okej, może tu jakaś kontra. Krzysztof Piątek otrzyma dość dobrą piłkę na skrzydle. Cofam do tyłu. Jeszcze dobre podanie do nas. Będzie strzał. Piątek strzela nad bramką. Niestety, i to nie była, to nie był żaden rykoszet, tylko po prostu za mocno strzeliliśmy. Chciałem właśnie tam wycelować jakoś tak w okienko, tam ogólnie jakby w górną część bramki, ale to było troszeczkę za mocno jednak. Też myślałem właśnie, że ten strzał będzie przyblokowany, ale jednak udało się strzelić obok. Znaczy bardziej nad może tymi zawodnikami. Teraz Arsenal atakuje Sauer. Niezbyt kojarzy tego zawodnika, ale ma piłkę w tym momencie. To jest przejęcie i Malo Gusto naprawdę fajnie rusza. Tutaj jakby piłkę do nas. Nie było spalonego i to jest idealna piłka. Krzysztof Piątek ma bramkę jeden zero. piętnaście minut za nami. Krzysztof Piątek strzela bramkę na jeden zero. To jest kolejny normalny dzień w pracy, można powiedzieć, dla Krzysztofa Piątka. Strzelanie bramek w Premier League to jest zawsze duża rzecz, na pewno dla każdego napastnika, dla każdego zawodnika, ale dla Krzysztofa Piątka strzelanie bramek to po prostu jest norma. To jest po prostu coś, co dla niego jest normalną rzeczą, to nie jest nic nadzwyczajnego, to jest jakby coś, do czego można przywyknąć, że Krzysztof Piątek strzeli bramkę w każdym meczu praktycznie, można tak powiedzieć już.
Bo wydaje się, że dosłownie no dziewięćdziesiąt dziewięć procent meczów, które gra, to strzela bramkę przynajmniej jeden. Ale te, które symulujemy, to mnie właśnie bardzo pozytywnie zaskakuje. Więc Arsenal pokonany, e, w sensie, że oczywiście pokonany, że strzeliliśmy im bramkę na Emirates i na City Ground. Dobry blok, piłkę wybić, pięknie. No może pokusimy się o zabranie punktów. Remis jest możliwy, wygranie wiadomo, że nie będzie takie łatwe, ale remis jest na pewno możliwy. Choć jeszcze dużo czasu do końca gry. Odegaard. Fajne wycofanie do tyłu, a blok, jeszcze piłka. Oj, Saka strzela, Sels. Jak na razie bardzo ładnie broni, tylko teraz nie, nie dać im piłki zbyt łatwo. To jest bardzo dobra piłka i ładne podanie do nas, a my się trochę wycofamy. Może nie powinienem prostopadłą podać, tylko tak normalną piłkę powinienem podać pewnie. Saka. Gyökeres. Gyökeres, piłka jest zabrana. Okay, James Maddison. Też chyba, to był chyba Ait Nouri. Oj, tutaj tak był taki mały na podanie. Też się tak chciał trochę może powiedzieć na siłę. Jeszcze przy okazji prawie tak podać, ale nie udało się. To nic. Martin Odegaard. Saka. Odrzutę piłki oczywiście jak grałem, to jest Saka albo Gyökeres. Dobre podanie teraz tutaj i strzał gol niestety. Po, po tym jak się zachowywał Sels, myślałem, że nie, że nie ukrywam, że to będzie strzał taki nie w bramkę nawet, że jakby no tak nie leci do bramkę, tak nie było, że no dają, tak jakby, jakby nie wiem, no może po prostu był przekonany, że tego nie wybroni. Po prostu był przekonany w czymś jakby, że był przekonany, że to się wydarzy. I zwykle jest, mam wrażenie, bardziej bramkarz przekonany, że to jakby idzie obok bramki. Jeszcze próba, ale no to była zbyt słaba próba. Szkoda, że Arsenal właśnie był, był w stanie tutaj strzelić tak szybko. No wiadomo, im dłużej byśmy to utrzymali, tym większa szansa na remis. Ale patrząc na to, ile zostało do końca meczu, no to remis na ten moment niestety nie brzmi tak bardzo, bardzo realnie, bo po prostu Arsenal atakuje. Arsenal naprawdę dużo atakuje. I już to będzie kolejna akcja. Dziwne, że tam właśnie tego podania jednego nie było. Strzał, Sels broni. Rożny kontratak to byłaby bardzo piękna sprawa. A będą grali możliwe już na krótko. Tak jest. Wrzutka. Piłka do nas. Okej. Teraz myślałem, że Sakę pokonam, niestety nie, ale jeszcze dobry blok. Jeszcze Odegaard obok bramki. Przez chwilę myślałem, że to wpadnie jakoś, że to tak, tak dokręci, może powiedzieć. To będzie gol na dwa jeden. Okej, piłka nie nasza. Dobre przejęcie i to mogła być kontra. Jeszcze tutaj próbujemy się pokazać, ale ta główka jest po prostu nie, no niedobra. No nie było nawet nikogo tam blisko jego oddać. Nie wiem, do kogo to było właśnie w ogóle celowane. Dobra, jeszcze mamy szansę. Ostatnia akcja nasza w tej pierwszej połowie.
No i nie zrozumieliśmy się kompletnie. Ja już się cofałem, bo czułem po prostu, żeby tam nie będzie tego miejsca na to, żeby ta akcja była groźna. Podanie jednak otrzymałem. Okej, koniec pierwszej połowy, jeden jeden. No wiadomo, to, to jest dalej mecz z liderem na wyjeździe, więc nie możemy znowu myśleć o tym, że musimy wygrać ten mecz. Ale no szkoda, że prowadziliśmy i to my straciliśmy to prowadzenie, a nie na odwrót, że to my właśnie przegrywaliśmy i byliśmy w stanie wyrównać. Strzał od razu, ale no właśnie takie strzały to będą łatwe bardzo dla Rai. Oj, tutaj próbował chyba Danilo odegrać to, ale nie dał rady. Odegaard. Aj, zabranie piłki się nie udało. Partey. Sauer, on ma bramkę. On strzelił bramkę na jeden zero. Tavares, to jest za dużo miejsca. Dobrze, on próbował strzelić, bo to była fatalna próba. Miał bardzo dużo miejsca Tavares, tylko dobrze, że tego kompletnie nie wykorzystał, że miał tak dużo miejsca. Okej. Dobra, podanie do nas. Jeszcze na bliższy próbujemy, będzie rożny. Próbowałem to jeszcze właśnie strzelić na tak na bliższy. Główka może, no była główka, ale niezbyt tak dobrze ta piłka by, no nie był ten kontakt zbyt dobry na pewno. Tam jakiś kontakt był, ale po tym jak uderzono to było, to na pewno nie był to taki czysty, może powiedzieć, taki dobry kontakt. Gyökeres. Okej, no to może być kontratak. Okej, jeszcze tutaj przetrwaliśmy, próbujemy podać, udało się. Kolejna ładna piłka i to musi być strzał. Może niech próbuje na ostro, tylko na dalszy, na dalszy to musiało być spróbowane. Żałuję, że nie kliknąłem tak wcześniej, sekundę może, bo miał tę trochę lepszą pozycję, ale i tak, no na dalszy to musiał być strzał, to nie może być na bliższy. Timber, naprzód. Bardzo ciekawa piłka od Saki, ale jest to niecelne podanie. To nie był spalony. Podanie do nas. Jeszcze uderzymy i strzelimy. Bramka na dwa jeden. Krzysztof Piątek ma dublet w meczu z liderem tabeli Premier League i to on jeszcze na wyjeździe przy okazji. Więc dla Krzysztofa Piątka nie ma czegoś takiego jak mecze trudne czy wymagający rywal. On każdego rywala widzi tak samo i każdego bramkarza, każdą obronę widzi dosłownie tak samo. Nie obchodzi go, czy gra z drużyną pierwszą, czy z dwudziestą w tabeli Premier League. Po prostu jest skuteczny i po prostu jest, może powiedzieć, katem każdej drużyny w Premier League. I myślę, że ta bramka zapewniła nam, że wywieziemy z Londynu jakikolwiek punkt. Może nie wygramy, jest za to duża szansa, że jeszcze strzelam bramkę, ale na pewno nie przegramy, to mogę powiedzieć.
To może być fajna akcja. Może niech strzela, ale okej. Teraz może jakaś jeszcze próba. Trochę właśnie więcej mam wrażenie, że odwagi z tym, w tym wszystkim trzeba. Okej. To może być gol. Aj, to, było, to by ich dobiło. To by ich ewidentnie dobiło. Kwadrans do końca. Jeszcze próbowałem tutaj jakoś właśnie jeszcze tą piłkę tak dobić, można powiedzieć, jak tak leciała w powietrzu. Odegaard. Saka, no muszą atakować, muszą próbować, muszą znaleźć kolejną bramkę. Czy będą w stanie to zrobić? Bukayo Saka na skrzydle. Odegaard, dobrze, nie było tam jakiegoś faulu głupiego i prostego, to byłby łatwy karny. Teraz możemy kontrolować, tylko tutaj brakuje właśnie mnie na pewno w środku. Ale próbujemy, przebijamy się tutaj. Ładna piłka. Aj, to takie ma być yy, podanie takie leciutkie i takie, no, które otworzy szansę na bramkę, ale nie udało się. Teraz za długo czekałem na to miejsce i nagle tutaj na sprincie wpadł jakiś zawodnik Arsenalu i mi zabrał tą piłkę. Za długo właśnie czekałem i rozmyślałem się nad tym, kiedy i gdzie podać dokładnie. Zbyt dobre podanie do Gyökeresa. Za dużo tam miejsca wolnego było. Pomagam w obronie, bo wiem. Oj. Sels, pięknie, pięknie. Ale i tak był spalony. Ale wychodziłem nim na razie czego. No, pomagam tutaj właśnie w obronie, bo po prostu wiem, jak ogromne trzy punkty byłyby to dla nas, gdybyśmy dali radę wygrać. Openda się pojawił. Piłka nasza, tak jest. Danilo. Oj, to, było, to, to przyjęcie było fatalne. Ta piłka za daleko niestety idzie naprzód nam. Nie to chciałem oczywiście. Chciałem przyjąć od razu i pójść naprzód, ale nie chciałem tej piłki tak wywalić naprzód znowu. Gyökeres. Nie, to był Odegaard. Ale piłka nasza, to jest piłka wybita i to jest koniec. A więc wygrywamy dwa do jednego z Arsenalem, czyli z liderem Premier League po dublecie Krzysztofa Piątka. Kolejny świetny występ, kolejny duży mecz w karierze Krzysztofa Piątka. No już wiele takich dużych momentów, dużych meczów Krzysztof Piątek miał i dokłada kolejny, bo dublet na zwycięstwo z liderem tabeli Premier League, no to na pewno jest bardzo duży wynik i to właśnie i był ogólnie bardzo dobry mecz i Krzysztof Piątek właśnie taki mecz rozegrał. Teraz puchar z Liverpoolem. Naprawdę Liverpool akurat, a która to jest runda tego, tego Carabao Cup? A okej, dobra, to teraz rozumiem. Rozumiem, dlaczego to jest jakby... Rozumiem, dlaczego właśnie To jest taki rywal, bo jednak to już nie jest taka byle jaka część tego turnieju. Dribbling nam poszedł w górę. Takim składem zamierzamy wyjść, więc trochę pozmieniany, nie taki w pełni podstawowy bym powiedział, ale i tak, i tak dobry skład, i tak na pewno dobry skład w naszym wykonaniu i skład, w którym możemy realnie wygrać, ale i tak będzie bardzo ciężko. Pomimo że dopiero co pokonaliśmy Arsenal, to i tak te drużyny z top sześć zawsze będą ciężkim rywalem do pokonania. Gramy też u siebie, to też na pewno jest istotna rzecz, ale nie wiem, czy my... Właśnie, przecież w Carabao Cup przecież mamy chyba dwumecz w półfinale, tak mi się wydaje. Więc w sumie ten mecz powinien symul-, symulować jednak. No to dam może przejść do wyniku jednak, bo tak mówię, wydaje mi się, że to jest dwumecz. Powinien być dwumecz właśnie w tym spotkaniu. Upewnię się, ale wydaje mi się, że tak jest. Okej, upewniłem się i z tego, co widziałem, na przykład rok temu były jeszcze dwa mecze półfinałowe, więc dam symuluj do końca. jeden jeden i Krzysztof Piątek strzelił bramkę, okej. Więc drugi mecz na Anfield będzie tym meczem, który na pewno będziemy grali, a teraz zobaczymy, co przed nami. Teraz F A Cup Aston Villa. Sam nie wiem, czy grać, czy nie, bo to jest dopiero trzecia runda, a rywal dość mocny. Kiedy mamy ten mecz rewanżowy z e, Liverpoolem? Nie w tym, nie w... Czyli tak, no... Sam nie wiem na pewno, co zrobić, nie ukrywam. Ten kalendarz niezbyt mi się podoba, jak on wygląda. Sam nie wiem, co zrobić. Ale wydaje mi się, że tego meczu jednak nie będę grał. Powiem, że to jest mocny rywal, ten jest to trzecia runda F A Cup, więc może nie będę grał. Nie wiem, sam nie wiem, co robić, ale, ale zrobimy tak właśnie, że jednak ten mecz będę symulował. Może się skończy źle, może tak będzie, zobaczymy. A jednak udało się, pięknie. Krzysztof Piątek akurat bramki nie miał w tym meczu, ale wygraliśmy, więc to są super wieści, to znaczy, że warto było symulować. Skoro byliśmy w stanie wygrać, to warto było ten mecz przesymulować, a inne mecze grać. Na przykład właśnie mecz Chelsea. Myślałem nad tym, żeby potencjalnie ten mecz zagrać. Z drugiej strony właśnie Liverpool tam też jest. Sam nie wiem właśnie, ten, to jest też ten problem kolejny, który mam. Czyli właśnie co zagrać? Czy to, czy... Chyba po prostu nie, może ten mecz rewanżowy z Liverpoolem, może po prostu no, tak to będzie, że mecz rewanżowy z Liverpoolem zagramy sobie w następnym odcinku, a mecz ligowy z Liverpoolem będziemy symulować może. Bo chyba to jest też mecz u siebie. Jakby to na Anfield, no to może bym zagrał, a tak to... I tak będziemy grali na Anfield. To jest wyjazd, okej. No ale będziemy grali na Anfield dosłownie tuż przed tym. Dlatego, no nie, wydaje mi się, że, że zagram ten mecz, a ten mecz... Chyba że Chelsea odpuszczę teraz. Ale znowu z drugiej strony dwa mecze grać li-, z Liverpoolem na takiej małej przestrzeni to wolę nie, więc, więc zagramy ten mecz. Zagramy ten mecz z Chelsea, myślę. Takim składem wyjdziemy. Tam wiem, wydaje mi się, że zagramy sobie ten mecz. Mecz rewanżowy w Pucharze zagramy też z Liverpoolem, ale na, w następnym odcinku, a mecz ligowy nie będziemy grali.
Okej, a więc będziemy mogli lada moment rozpocząć ten mecz. Chelsea kontra Nottingham. Pokonaliśmy już Arsenal, Chelsea. Kolejny zespół, który nas w pierwszej rundzie pamiętam, że pokonał. I to było na City Ground, więc czy dam radę tak samo jak z Arsenalem na wyjeździe, czyli w Londynie, pokonać naszych rywali. Cole Palmer. Dobre podanie, strzał, gol, niestety start najgorszy jak mógł być. Jeśli potencjalnie nas szybko tutaj rozgromili, no to wtedy bym dał przejść do wyniku i byśmy jednak zagrali mecz z Liverpoolem. Mam nadzieję, że tak nie będzie oczywiście, ale jest to jakiś tam realny scenariusz na pewno, że tam mogą po prostu mieć tak świetny mecz, że nas absolutnie zniszczą. No to jest możliwe oczywiście. Jackson. Jeszcze Madueke, które gra tutaj dalej. Chelsea, strzał, Sels broni. Rożny dla nas. Dla nich znaczy, ale, ale no akcja, gdzie może być i tak dobrze dla nas, pomimo że to oni mają, ale nie byłem w dobrej pozycji niestety. To nie ja mam być w tej pozycji, to ja mam być tym, który otrzymuje podania, a nie daje podania. Gusto? Okej, dobra, możemy jeszcze tutaj spróbować tą kontrę zrobić, choć nie będzie łatwo, tak jest. Idealny wślizg, niestety zatrzymuje tą akcję. Piątek próbuje, Piątek nad bramką. Nie spodziewałem się, że bramkarz w ogóle nie zareaguje. Wydawało mi się, że ten strzał nie był na tyle, aby... Nie powinien być na tyle pewny ten bramkarz, żeby że tak kompletnie się nie rzucił, bo wydaje mi się, że tak daleko nad poprzeczką to nie było. A właśnie tak kompletnie by zignorował ten strzał. Chyba że miał tak dobro, dobre jakby, nie wiem, dobrą perspektywę, że jednak widział ewidentnie, że to będzie strzał nad bramką. Oj, to nie było w piłkę. Tylko nie czerwona, tylko nie czerwona. No to było dość brzydki faul, ale tylko nie czerwona. Żółta, no dobra, okej, przynajmniej nam się tutaj upiekło. No chciałem w piłkę, trafiłem kompletnie nie w piłkę, tylko w nogi Dumfriesa, więc w pełni zasłużony żółty kartonik dla Krzysztofa Piątka. Co oni tutaj wykombinują? Nico Williams i ta strzał, okej. Okay. No to teraz może jakaś taka szybka kontra, bo to właśnie nie była najlepsza próba. Madue... Madueke, Elanga. Po pierwsze, Elanga miał dostać podanie, po drugie, no właśnie, miał dostać, ale nie wiem, co mój zawodnik zagrał właśnie. Czemu tutaj mój zawodnik walczył główkę? Czemu ten zawodnik tutaj nie poszedł chyba tu Anderson tej piłki? Trochę więcej zaangażowania potrzebujemy na początek tego meczu. Przejmujemy piłkę, okej. O, Elanga nie wchodził tak jak chciałem. Myślałem, że będzie bardziej wchodził między tych zawodników i to będzie takie idealne podanie, jakby prostopadłe dla niego, jak będzie właśnie wbiegał, ale niestety no inaczej, już, inaczej się poruszał jakby niż myślałem. Inaczej się poruszał i to trochę mi zniszczyło tą akcję.
A i niestety, a dobra, miałem mówić, że niestety pewnie nie wrócimy, ale nie wróciliśmy jeszcze do tej sytuacji, przynajmniej tyle z tego. Okej, strzał, poprzeczka, dobij, jest! Mamy to, jeden jeden. Pięknie, Elanga ustawiony w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i mamy wyrównanie na Stamford Bridge. Z Arsenalem to my strzelaliśmy chyba jako pierwsi, oni potem remisowali, ale tak czy tak jest szansa na to, żeby podobny mieć scenariusz, podobny, w sensie takim, że ktoś prowadził, potem mieliśmy remis, ostatecznie jednak ktoś wygra dwa jeden i mam nadzieję właśnie, że damy radę taki scenariusz podobny dość zrobić jak z Arsenalem, czyli strzelić bramkę na zwycięstwo i wygrać po prostu dwa jeden. Dumfries, Madueke. Elanga strzela swoją pierwszą bramkę w tym sezonie Premier League. Palmer. Dobre podanie. Palmer utrzymuje się przy piłce, ale ta piłka jest bardzo łatwo zabrana. Elanga. Wycofanie do tyłu. Elanga bardzo ładnie. Aj, Cucurella był jednak niestety lepiej ustawiony niż myślałem. Myślałem, że nie będzie w stanie właśnie tego podania przeciąć, a to zrobił bez żadnego problemu. Jackson nie może tego zmieścić i nie zmieścił tego, był też spalony. Piłka przechodzi, ale nie na długo, do Berengera. Palmer. Rzutka. Piłka wybita i może to być kolejna szansa na kontratak. Madueke, dobra piłka, tylko my musimy wracać. Musimy iść naprzód. Madueke. Jeszcze. Wycofanie do tyłu może, okej. Piątek czy zmieści? Zmieści! Oczywiście, że zmieści. dwa do jednego. Krzysztof Piątek daje Nottingham prowadzenie na Stamford Bridge. My nie tylko podbijamy te top six, my podbijamy jakby i my podbijamy ich w meczach domowych oraz wyjazdowych. Jak na ten moment właśnie wydaje mi się, że, po, że strzeliliśmy bramkę w każdym meczu z Big Six, jaki graliśmy. Czy to była właśnie pierwsza runda, czy nie. Jak graliśmy u siebie z Chelsea, strzeliliśmy bramkę. Jak gramy na wyjeździe, strzeliliśmy bramkę. Z Arsenalem u siebie i na wyjeździe strzeliliśmy bramkę. Czyli jeszcze właśnie te cztery drużyny nam zostają. Tottenham, Liverpool, dwa Manchestery. Jeśli strzelimy właśnie w tej drugiej rundzie, to strzelimy bramkę przynajmniej jedną e, tym Big Six drużyną I na wyjeździe i u siebie. Chyba czegoś takiego nikt nie dokonał w jednym sezonie, żeby strzelić przeciwko tym Big Six jakby drużyną i jedną bramkę i na wyjeździe, i na i u siebie jakby w każdym meczu. To jest coś chyba, co wątpię, że się udało komuś zrobić, ale my to możliwe, że zrobimy. Jest na pewno to szansa. Ale nie udało się. Myślałem, że tak ładnie podamy, ale nie udało się. Dobry był zamysł, ale nie udało się tego zrobić. Jackson. Williams na skrzydle. Nico Williams, piłka zabrana mu jednak. Aj, jakby tutaj trochę wcześniej ten zawodnik biegał, może jeszcze by piłka powędrowała do nas i może byśmy upolowali bramkę na trzy jeden. A na razie jednak jest dalej dwa jeden i Chelsea atakuje. Palmer. Nico Williams. Cucurella. Wrzutka do Nico na skrzydło. Strzał obok bramki. To był Nicolas Jackson, który próbował, ale Nicolas Jackson strzelił tylko obok bramki. Próbował podać, ale nie dał rady. Za mało miejsca tam było. I teraz ponownie Chelsea atakuje Nico Williams. Caicedo ma naprawdę sporo miejsca w środku pola. Caicedo rusza naprzód. Madueke. Madueke podaje do Dumfriesa. Dumfries. Enzo. Dobre przejęcie piłki. Świetne przejęcie piłki. Dobra piłka do nas. Aj, właśnie bałem się tego, czy to przejdzie, czy nie. Bo ponownie, to jest kolejne już podanie, nie tylko moje, ale też ogólnie kolejne w tym meczu podanie kogokolwiek z Nottingham Forest, gdzie zamysł jest naprawdę dobry, ale po prostu wykonanie nie jest najlepsze niestety. Sam to właśnie zrobiłem nieraz już. Palmer. Williams. No jeszcze kwadrans, jeszcze Chelsea. Mam pełną nadzieję, że mogą strzelić teraz bramkę i potencjalnie jeszcze powalczyć o mecz wygrany, ale na razie gola nie będzie. U nas też gra ich były zawodnik w postaci oczywiście Malo Gusto.
No spokojnie, my się też musimy pamiętać, że my się śpieszyć nie musimy w ogóle. To jest dobra piłka. Krzysztof Piątek to jest bramka. trzy jeden i Krzysztof Piątek właśnie przypieczętował zwycięstwo nad Chelsea na Stamford Bridge. Dublet Piątka z Arsenalem, dublet Piątka z Chelsea. Pokonujemy Arsenal, pokonujemy Chelsea. To naprawdę cały czas się dzieje, to naprawdę cały czas trwa. Ta niesamowita, ta wręcz nie z tego świata dyspozycja Krzysztofa Piątka cały czas trwa. I to się w ogóle nie, nie zmienia. To się kompletnie nie zmienia. Kolejny duży mecz w jego wykonaniu, kolejne duże bramki, które strzelił i kolejne duże trzy punkty, które zgarniemy w meczu na Stamford Bridge. Mamy już trzydzieści cztery bramki. dwadzieścia jeden mecz, meczów za nami, trzydzieści cztery bramki. To jest wynik, który nie ma prawa się wydarzyć, a się wydarzył. Wrzutka, Jackson, a tutaj nic, bo Sels potem piłkę wyjdzie. osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Strzał jeszcze z daleka, czemu nie? Warto próbować. Dobra próba, ale gola nie ma. Będzie nic, bo Cucurella ma tą piłkę. Wybijałem naprzód. Celnie. Już teraz podanie na to nie było celne. Elanga. Wrzuca, rożny. Będziemy jeszcze rzut rożny na koniec tego meczu. To jest strzał i to jest koniec tego meczu. Tak jest, a więc wygramy na Stamford Bridge trzy jeden. Dwie bramki Krzysztofa Piątka. Kolejne ogromne trzy punkty. Już dzisiaj wygraliśmy z Arsenalem i też tak samo byliśmy w stanie pokonać Chelsea. To są, tak jak mówiłem, bardzo duże i bardzo cenne trzy punkty, które zgarnęliśmy w tych spotkaniach. Nie wiem, czy mamy może piąte, czwarte miejsce na ten moment, nie wiem w sumie. Mamy szóste miejsce na ten moment, okej, myślałem, że może trochę poszliśmy w górę. Leeds będziemy symulować, ten mecz na pewno przesymulujemy sobie, bo wiadomo, że no nie będziemy każdego meczu grać, więc ten właśnie mecz wydaje się na pewno na symulację. Kontra piłki idzie w górę. Czy będziemy w stanie wygrać u siebie? Taki nie w pełni podstawowy składnik. Pope u nas na bramce, to jest ciekawe. Remisujemy niestety, Anderson z jedną bramką. Okej, szkoda na pewno punktów, bo jednak no, to jest zespół, który powinien być pokonany, tym bardziej jak gramy u siebie, ale no niestety punkty straca. Teraz West Ham. West Ham jest na ósmym miejscu, więc, więc West Ham na wyjeździe to brzmi na ciężki mecz na pewno. To brzmi naprawdę bardzo ciężki mecz, na trudne wyzwanie ogólnie.
Siła strzału idzie w górę. Czy ta siła strzału nam jakkolwiek pomoże? Mecz z West Hamem na wyjeździe. Skład mi się na pewno podoba. I ten mecz na wyjeździe kończy się wynikiem jeden zero dla West Hamu. Dwa mecze z rzędu bez bramki Piątka to jest chyba jego najdłuższa przer-, najdłuższa by przerwa właśnie, może powiedzieć, najdłuższa taka susza bramkowa, aby, czy tam posłucha bardziej, e, odkąd tak naprawdę bił na to właśnie niesamowitą formę. Teraz jeszcze mamy Aston Villa. Aston Villa ma które miejsce? My ich chyba w pucharze już po-, pokonaliśmy chyba. Mamy miejsce siódme, okej. No to są drużyny, które są blisko nas. A i tak, no skupiam się na ten moment, żeby grać. Mam ustawienie w ataku na dziewięćdziesiąt jeden i osiemdziesiąt pięć overalla. A skupiam się głównie, żeby jednak grać z tymi drużynami z Big Six, nie ukrywam. Chyba że, to, chyba że taki mecz byłby pod koniec sezonu, to wtedy bym prędzej zagrał. Tak to będę symulował. Na City Ground niestety przegrywamy jednak i tak to wygląda. Szkoda. Szkoda, ale no nie będę właśnie każdego meczu grał. Kilka transferów. Czy będą jeszcze ciekawe transfer? Sels odszedł do Frankfurtu, czyli dlatego Pope jest u nas. Okej, to ma sens teraz. Zobaczymy jakieś inne transfery jeszcze. Jakiś transfer związany z Premier League, czy znajdziemy. dziewięć godzin do końca. Ederson przechodzi do Manchester United. Di Gregorio też bardzo fajny transfer dla Crystal Palace. Okej, siedem godzin. Gavi do City, też gigantyczny transfer. Okej, pięć godzin. Diaz odchodzi z City. Kiwior odchodzi z Arsenalu. trzy godziny jeszcze. Chyba już żadnych takich naprawdę dużych transferów nie zobaczymy. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o ostatni dzień okienka transferowego. I teraz, czy mamy już Liverpool teraz, czy jeszcze jakiś mecz? Okej, mamy Liverpool teraz, więc to będzie moment, w którym się zatrzymam. Tak jak mówiłem, chciałbym zagrać ten mecz. W pierwszym meczu było jeden jeden, mamy realną szansę na to, żeby zagrać w finale Carabao Cup. No i chciałbym na pewno spróbować. Czy wygramy? Nie wiem, ciężko powiedzieć, ale na pewno chciałbym przynajmniej spróbować do tego finału awansować. Czy to dam radę zrobić, dowiemy się już w następnym odcinku. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!